Krzesła nie ma problemu. Ze stolikami będzie gorzej, bo mamy tylko krzesła, to nie ma problemu.
Stolików nie, tylko krzesło. Niczego tu nie aranżujmy specjalnego, tylko że posprzątajmy i
Dobrze. A mogę materacę, bo gdzieś musimy pijaków składować.
No to tam. I żadnej aranżacji, tylko krzesła i...
Chociaż... Dobra.
Znajdujemy się w samym centrum miasta, a ja zmierzam do dawnej kawiarni Nowy Świat, bo tu właśnie od 5 maja będzie centrum festiwalowe Warszawskich Spotkań Teatralnych.
To jest dawna kawiarnia Nowy Świat, tak stara, że już ma prawie ponad 150 lat. I tutaj w ogóle naznaczona teatralnie, bo kiedyś właśnie w tym miejscu działały teatrzyki ogródkowe w drugiej połowie XIX wieku, a teraz chcemy jakoś specjalnie jeszcze wypełnić teatralną treścią. Przez 18 dni festiwalu, przez 24 godziny na dobę będzie można tutaj uzyskać informacje na temat festiwalu, ale też i spotkać ciekawych ludzi, uczestniczyć w, myślę, dziesiątkach koncertów, dyskusji, romansów może, które tu się nawiążą. Będzie tutaj jedzenie, inne atrakcje także. Myślę, że bardzo dobre miejsce. No to będzie nasz chill-out <laughs> festiwalowy. Gdzieś tutaj będzie DJ-ka i przez wszystkie dni, wszystkie noce będą stąd się rozlegały dźwięki wydawane przez instrumenty DJ-skie. To jest ważne miejsce. To w tym dokładnie miejscu działał kabaret Dudek Edwarda Dziewońskiego. Tutaj były kulisy kabaretów, a my będziemy mieli tutaj kawiarenkę internetową, no i takie miejsce spotkań. W tym miejscu będziemy mieli bufet, gdzie będzie można kupić coś do jedzenia i do picia. A tu jest dawna kuchnia, która będzie nam służyła jako zaplecze cateringowe. Może chodźmy na górę. To jest strasznie ważne miejsce dla Warszawy, o czym świadczy również fakt, że jak my tutaj chodzimy, ciągle ktoś zagląda przez okna. Myślę, że to będzie też fajna przygoda dla miasta, że ożyje znowu kawiarnia.
Strasznie wzrusza mnie ta estradka w takim dawnym kawiarnianym stylu.
Może przedstawimy, jakie fantastyczne spektakle przyjeżdżają do Warszawy.
No dobra, to zaczynamy. Rozpoczynamy cały festiwal od aktorów prowincjonalnych w reżyserii Agnieszki Holland i Anny Smolar. Kolejne to będzie przedstawienie to Factory 2 Krystiana Lupy, gwiazdorskie absolutnie. Król umiera, ceremonię w reżyserii Piotra Cieplaka oraz przedstawienie, które otrzymało wszystkie możliwe nagrody na wszystkich możliwych festiwalach w Polsce w ciągu ostatniego roku, czyli Sprawa Dantona w reżyserii Jana Klaty. Watiam Tykocin, tylko produkcja zrealizowana przez Michała Zadarę. Z Teatru Jeleniogórskiego przyjadą Trzy siostry w reżyserii Krzysztofa Minkowskiego, Brygada Szlifierza Karhana z Teatru Nowego w reżyserii Remigiusza Brzyka i druga już Sprawa Dantona w reżyserii Pawła Łysaka.
Bawcie się! Ścierwa, no już! Padlina normalnie. Chyba ja.
Jeżeli o czymś zapomnieliśmy, to nie dlatego, że tego spektaklu nie lubimy, tylko dlatego, że nasza pamięć jest krótka, <laughs> tak, jest ich dużo.
Że jest ich dużo. Warto wspomnieć o całym bloku Białostockiego Teatru Lalek.
I Białostocki Teatr Lalek w pejzażu teatrów lalkowych w Europie ma podobną pozycję jak Teatr Krzysztofa Warlikowskiego. Naprawdę w tym teatrze chcą realizować spektakle najważniejsi lalkowi reżyserzy całego świata i to bogactwo przez nas ciągle jeszcze nieodkryte zaprezentujemy w ramach tej monografii Białostockiego Teatru Lalek.
W pewien sposób są to pierwsze urodziny telewizji teatralnej.
Od zeszłego roku nauczyłem się lepiej dzielić. Jak to się robiło zaraz? 21 podzielić na 11. Nie, no to jakiś bez sensu, ja coś zrobiłem. Nie, coś mi kompletnie nie umiem tego policzyć. O co chodzi? Przepraszam. Każdego dnia festiwalu specjalne wydanie szota. Te wszystkie szoty będziemy powierzali, festiwalowe będziemy powierzali bardzo młodym ludziom. I chyba już są ekipy, ale oczywiście jeśli są chętni kolejni do realizacji tych materiałów, to serdecznie zapraszamy.
Przepraszam bardzo, czy mogłabym zadać pani parę pytań?
Rozmawiamy z Grzegorzem Lewandowskim, twórcą jednego z najpopularniejszych obecnie miejsc, czyli klubu Chłodna 25, a także jednym z prowadzących dyskusję w naszym centrum festiwalowym. Pierwsze moje pytanie będzie właśnie o miejsce, które znajduje się za nami, czyli o centrum festiwalowe. Czy myślisz, że ma szansę zaistnieć na kulturalnej mapie Warszawy?
Jak my żeśmy zakładali Chłodną, no to takich miejsc tam było parę, ale coraz więcej ludzi otwiera knajpy. Coraz więcej ludzi też w tych knajpach żyje, tak? Bo też w ogóle taki model, że taki trochę na zachodnioeuropejski. Jak słyszę o tym, co ma się w tym miejscu dziać, ile środowisk ma to miejsce wypełniać, to wydaje mi się, że trudno będzie potem trudno będzie potem organizatorom festiwalu odebrać to miejsce.
Jak przyciągnąć ludzi?
Najważniejsza jest no, jakaś taka prawda i pasja. To znaczy, jeżeli tworzą to miejsce ludzie, którzy chcą się zajmować, no nie wiem, animacją kultury, prowadzeniem jakichś dyskusji publicznych, organizowaniem koncertów, bo kochają muzykę, bo kochają teatr, no i jak ta pasja się wylewa z nich, to ona w naturalny sposób zaraża ludzi. A jak te rozbuchane towarzystwo młodych ludzi kultury tutaj wejdzie, no to może nagle okaże się, że kultura niezależna i ta młoda kultura, która wiem, że tutaj będzie jakoś ten program klubu festiwalowego wypełniać, nagle może się okazać, że to po prostu jest mainstream już.
Ale myślisz, że jest szansa na przykład na to, żeby przyciągnąć ludzi, którzy nie są zainteresowani na co dzień kulturą i że właśnie takie miejsce ma szansę na to, żeby ich zdobyć?
No, na pewno tak jest, że jak jest miejsce, które jest po drodze, to ono po prostu wypełnia się ludźmi, którzy by tutaj nie przyszli. Widać to, znaczy oczywiście ja sobie tak usprawiedliwiam sytuację, że na Chłodnej czasem bywa pustawo, <laughs> jak nie ma jakiegoś wydarzenia ciekawego, kulturalnego.
Niemożliwe. A o czym będzie dyskusja, w której ty będziesz brał udział?
Chcemy tutaj zorganizować dyskusję o priorytetach, przyszłorocznych priorytetach warszawskiej polityki kulturalnej. Takiego fragmentu dotyczącego organizacji pozarządowych, czyli troszkę dotyczy tej młodej kultury niezależnej, która gdzieś tam się właśnie po klubach, po jakichś bardziej alternatywnych miejscach rodzi i dojrzewa. Chcielibyśmy zorganizować spotkanie z ministrem kultury i z ministrem kultury porozmawiać właśnie o tym, jakie znaczenie dla kultury instytucjonalnej, jakie dla jej rozwoju, dla jej bycia ma funkcjonowanie i właśnie rozwój kultury tej młodej, niezależnej. Nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, jak wielkie znaczenie ma sensowne i takie jakieś spójne podejście do właśnie tej młodej kultury. Zaniedbując to, tak naprawdę zaniedbujemy sobie potem na lata tę tak zwaną kulturę wysoką.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
O tym, jak będzie wyglądało centrum festiwalowe, będziecie mogli przekonać się już od 5 maja. Zapraszamy serdecznie na warszawskie spotkania teatralne.